Cyrk, przepych i Mercedes na roczek. Hakiel i Serowska wydali fortunę na urodziny syna. Przesada czy gest miłości? Czy pierwsze urodziny dziecka to nowa osiemnastka w świecie celebrytów, a ilość wydanych pieniędzy jest jedynym wyznacznikiem rodzicielskiej miłości w dobie Instagrama? Marcin Hakiel i Dominika Serowska właśnie podnieśli poprzeczkę tak wysoko, że trudno będzie ją przeskoczyć, organizując dla swojego syna Romeo imprezę, której nie powstydziłyby się hollywoodzkie gwiazdy. Było na bogato, z rozmachem i w stylu, który jednych zachwyca, a innych razi w oczy. Cyrkowy namiot, profesjonalna ścianka do zdjęć, tort jak dzieło sztuki i luksusowy samochód w prezencie to tylko wierzchołek góry lodowej atrakcji, jakie zafundowali rocznemu maluchowi. Zostańcie ze mną do samego końca, bo dzisiaj zajrzymy za kulisy tego bajecznego, a może wręcz ekstrawaganckiego przyjęcia, sprawdzimy, kto bawił się razem z nimi i czy w tym wszystkim nie zapomniano o najważniejszym, czyli o samym solenizancie. Historia Marcina Hakiela to gotowy scenariusz na film o upadku i spektakularnym powrocie do szczęścia. Po głośnym, medialnym i bolesnym rozstaniu z Katarzyną Cichopek, które śledziła cała Polska, tancerz wydawał się być na życiowym zakręcie. Jednak los bywa przewrotny i dał mu kolejną szansę na miłość, którą Marcin wykorzystał w stu procentach. Kiedy na jego drodze stanęła charyzmatyczna Dominika Serowska, ich relacja rozwinęła się w tempie błyskawicy, zaskakując nawet największych sceptyków. Zakochani szybko zaczęli pokazywać się wspólnie na ściankach, nie szczędząc sobie czułości, a oprócz tego otworzyli drzwi do swojej prywatności, dzieląc się codziennością w mediach społecznościowych. W grudniu ubiegłego roku ta miłosna historia doczekała się najpiękniejszego zwieńczenia. Hakiel i jego ukochana przekazali fanom radosne wieści o przyjściu na świat ich syna, Romeo. Chłopiec natychmiast stał się oczkiem w głowie świeżo upieczonych rodziców, a także przyrodnim bratem dla dzieci Marcina z poprzedniego małżeństwa. Teraz, dokładnie rok po tych wzruszających chwilach, nadszedł czas na wielkie świętowanie. Pierwsze urodziny to kamień milowy w życiu każdego rodzica, moment podsumowań i radości, że udało się przetrwać te pierwsze, często nieprzespane noce. Jednak Marcin i Dominika postanowili, że nie będzie to zwykła domówka z tortem i kilkoma balonami. Postanowili zorganizować wydarzenie, o którym będzie się mówiło tygodniami, dokładając wszelkich starań, aby zapewnić swojemu synkowi start w życie z pompą godną małego księcia. Motywem przewodnim imprezy, który zdominował wystrój i atmosferę, był cyrk. Ale zapomnijcie o tanich klaunach i plastikowych nosach. To była wizja cyrku w wydaniu glamour, przemyślana w najdrobniejszym szczególe. Sala, w której odbywało się przyjęcie, została zamieniona w magiczną krainę, przystrojoną wizerunkami zwierząt, kolorowymi girlandami i dekoracjami, które tworzyły bajkowy klimat. Wszystko było dopięte na ostatni guzik, co widać na zdjęciach, które dumna mama udostępniła w sieci.
Centralnym punktem, który przyciągał wzrok wszystkich gości, był oczywiście tort. Nie był to jednak zwykły wypiek, ale cukiernicze arcydzieło. Ogromny, piętrowy, ozdobiony precyzyjnie wykonanymi klockami z masy cukrowej, które układały się w imię solenizanta Romeo. Taki tort to nie tylko deser, to element scenografii, który idealnie wpisywał się w cyrkowy, radosny charakter imprezy. Jednak to, co najbardziej zelektryzowało obserwatorów, to prezent, jaki otrzymał roczny chłopiec. Podczas gdy większość dzieci w tym wieku cieszy się z pluszowego misia czy drewnianej układanki, Romeo dostał kluczyki, a w zasadzie pilota do swojego pierwszego pojazdu. I nie byle jakiego, bo był to luksusowy, zabawkowy Mercedes. Widok małego chłopca w miniaturowej wersji auta klasy premium to obrazek, który idealnie podsumowuje hasło na bogato. Rodzice zadbali o to, by od najmłodszych lat ich syn otaczał się przedmiotami, które kojarzą się z sukcesem i luksusem. Czy to przesada? Dla jednych tak, dla innych to po prostu sposób na wyrażenie miłości i chęć dania dziecku wszystkiego, co najlepsze, na co rodziców stać. Warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden, niezwykle istotny aspekt tej imprezy, który pokazuje, jak funkcjonuje rodzina Hakiela. Na urodzinach Romeo nie zabrakło profesjonalnej ścianki do zdjęć. To element, który przeniósł to prywatne, rodzinne święto w wymiar niemalże branżowego eventu. Dominika i Marcin, świadomi swojej pozycji w mediach, zadbali o to, by pamiątka z tego dnia była perfekcyjna, jak z okładki magazynu. Ale w tym całym blichtrze i blasku fleszy nie zabrakło miejsca na prawdziwe, rodzinne ciepło. Na imprezie pojawiła się również córka Marcina Hakiela z poprzedniego związku, co jest dowodem na to, że mimo burzliwej przeszłości, tancerzowi udaje się budować patchworkową rodzinę, w której starsze rodzeństwo uczestniczy w życiu najmłodszego brata. To ważny sygnał, że relacje są zdrowe i oparte na bliskości, co wcale nie jest takie oczywiste w świecie show biznesu. Emocje, jakie towarzyszyły temu dniu, najlepiej oddają słowa samej Dominiki Serowskiej. Partnerka tancerza zamieściła na Instagramie wpis, który jest mieszanką dumy, wzruszenia i niedowierzania, jak szybko płynie czas. Ciężko mi uwierzyć, że minął już rok, odkąd zostałam mamą, napisała, i w tym jednym zdaniu odnajdzie się każda matka na świecie. Dominika przyznała otwarcie, że mieli z Marcinem konkretny plan na ten dzień. Zależało nam, żeby pierwsze urodziny naszego synka były bajeczne, ale wszystko przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Te słowa sugerują, że efekt końcowy zaskoczył nawet samych organizatorów, a magia cyrkowego wystroju zadziałała na wszystkich.
Cieszymy się, że mogliśmy celebrować ten czas z najbliższymi i że nasz Romeo miał swoje piękne święto, podsumowała, kładąc nacisk na to, że mimo całego przepychu, najważniejsza była obecność bliskich osób. Patrząc na relacje z tych urodzin, nie sposób nie zadać sobie pytania o granice celebrowania dziecięcych rocznic w dobie mediów społecznościowych. Czy roczne dziecko zapamięta cyrkowy namiot, napis z klocków na torcie czy markę swojego zabawkowego samochodu? Zapewne nie. Ale te wspomnienia zostaną zapisane na zdjęciach i filmach, tworząc rodzinną historię, do której będą mogli wracać po latach. Dla Marcina i Dominiki ten dzień był nie tylko świętem Romeo, ale też ich własnym świętem, świętem ich miłości, która przetrwała medialną burzę, świętem nowej rodziny, którą udało im się stworzyć, i dowodem na to, że po trudnych chwilach zawsze wychodzi słońce. To pokazanie światu. Jesteśmy szczęśliwi, stać nas na to i chcemy się tym dzielić. Oczywiście, wylewający się z kadrów luksus może budzić skrajne emocje od zachwytu i inspiracji, po zazdrość i krytykę za epatowanie bogactwem w trudnych czasach. Jednak niezależnie od oceny, trzeba przyznać, że Hakiel i Serowska potrafią zrobić show i wiedzą, jak przyciągnąć uwagę. Pierwsze urodziny Romeo stały się wydarzeniem medialnym, ale pod tą warstwą blichtru kryje się prosta prawda o rodzicach, którzy po prostu szaleją na punkcie swojego dziecka i chcą mu przychylić nieba, nawet jeśli to niebo ma formę cyrkowego namiotu i zabawkowej limuzyny. To był rok pełen zmian, wyzwań i nauki nowej roli, a ta impreza była symbolicznym zamknięciem etapu niemowlęctwa i wejściem w kolejny rozdział. Romeo rośnie jak na drożdżach, a my możemy być pewni, że jego rodzice jeszcze nieraz nas zaskoczą swoją kreatywnością i rozmachem przy kolejnych okazjach. A wy, co sądzicie o tak wystawnych przyjęciach dla rocznych dzieci? Czy cyrkowy motyw i luksusowy samochód to fajny pomysł na pamiątkę, czy może niepotrzebna przesada, skoro maluch i tak tego nie zapamięta? Jak oceniacie ten gest Marcina i Dominiki? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, bo temat wychowania dzieci w blasku fleszy zawsze budzi gorące dyskusje. Jeśli ten materiał Wam się podobał i lubicie podglądać, jak żyją i świętują polskie gwiazdy, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film znajomym, niech też zobaczą ten tort i oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał, klikając w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych relacji z życia celebrytów. Do zobaczenia w następnym odcinku.